Witam serdecznie. Właśnie zostawiam stare mieszkanie. Ostatni raz tutaj byłem. Jadę teraz na nowe mieszkanie. Przy okazji tata jakieś zakupy porobił na nowy dom. Także no jedzie mnie. <laughs> Tak wygląda mój pokój. Sobie wybrałem ten. Oczywiście musiałem sprawdzić, czy łóżko jest dobrze położone na wschód, zachód, feng shui i te sprawy i tak dalej, żeby duchowość przepływała równo i tak dalej. Parę rzeczy wyjąłem już na łóżko do schowania. Jeszcze tu został mi jeden plecak. Tak wygląda ogólnie mój pokój. Już się właśnie umyłem. Łóżko jest wygodne, się położyłem na parę minut. Się umyłem. Woda jest wspaniała. Ciepła, zimna, letnia, co wszystko chcesz, full wypas, luksus. Jedyny minus tego pokoju, tu jest już salon. Także jak mama krzyczy na tatę, to będę musiał to słuchać jeszcze bardziej. Tata mnie właśnie teraz bierze do Makro i jedziemy do sklepu Makro. Mamy teraz bliżej niż ostatnio, bo tylko 3 km. Ładnie się dosyć zrobiło. 35 stopni Celsjusza jest, ale jest szaro. Fajny, super przyjemny, zimny, chłodny wiaterek. Także lubię taką pogodę. Nie ciepło, nie zimno, w sam raz. To jest dla mnie. I brak słońca dużego. Ojej. Ojeju. O. <laughs> Karuzela.
To jesteśmy, dojechaliśmy do Makro, od nas jest 4 minuty do Makro. Tata ogólnie musi czajnik kupić do domu, bo nie mamy czajnika. Rodzice nie mają czajnika. Rodzice będą dłużej w tym miejscu niż ja. Także na razie my, potem oni. O. <laughs> Dajne jakieś wyjście zrobili. Nie ma straganów. To tak, tata kupił czajnik, garnek mały, zgadza się?
Tak, 2,5 litra.
2,5 litra, truskawki kiwi. Co to jest te żółte?
Flaczki.
Flaki, jogurt, ser, herbata i piwo. Ile razem wydałeś? 68 dolarów, czyli 278 zł i 90 groszy. A co w ogóle? Sałatkę robisz?
Tak, z fetą.
Feta, cebula, sałata, pomidor.
Pomidor.
Coś jeszcze?
Ogórek.
Ogórek. To wszystko, tak?
Mhm. No i do pieprz, nie?
Jak nóżka, jak zdrowie?
Nóżkę już lepiej.
Już lepiej, już chodzisz na kulach.
Tak.
To jest ser?
Tak, to jest to feta.
A która jest w ogóle godzina? 8, czyli obiado kolacja. Taki ala rosół, flaki, azjatycki makaron, warzywa. Dobre jest, fajnie smakuje.
Fajnie, nie?
Mhm. Khmerskie flaki. Trochę ostrawe.
Mhm.
Czuć taki jakby pieprz, a nie był dosypywany. No to także siedzę. Okej, kamera się nie zacina. Siedzę sobie w kuchni. Przeważnie tak większość czasu będzie kamera teraz niżej, ponieważ no nie ma tutaj biurka, jest tylko stół. Opieram telefon o butelkę wody. Ewentualnie widzę, tam taki stolik jest przymocowany do ściany naprzeciwko mnie. To myślę, że dobrze by się nadawało na robienie live'a czy Czy tak dalej, nie? I te podobne rzeczy. Wszędzie byłem, w każdym pokoju siedziałem, kładłem kamery. Niestety zawsze będzie światło za mną. Po prostu jest tak ułożone. Nie patrzyłem coś tam, co jest na ścianie, a to jest taki drążek, żeby nie walnąć ściany. Tylko zazwyczaj jestem przyzwyczajony, że one są tak bliżej podłogi niż sufitu. No ale dobra. Moja opinia, co myślę o tym domu, uważam, że jest fajny. Czuję taką jakby, że to jest dom, że to jest mieszkanie, że tu jest standard normalny jakiś i tak dalej i jest lepsze samopoczucie niż wcześniej. Na tamtym mieszkaniu nie do końca tak było. Nie wiem zbytnio dlaczego. Powiedziałbym, że ściany są też solidne w tym mieszkaniu, nie są takie cienkie, jednocegłowe, jak przeważnie budują w Kambodży. Jest solidna budowa, dach jest z metalu, ciepło trzyma się bardzo w tym pomieszczeniu. No i to chyba na tyle na temat domu, uważam. Mam nadzieję, że się Wam filmek spodobał. Jedzie się jakieś 4 minuty od nas do tego marketu, supermarketu Makro. Jest to 3,3 km od nas. I dziękuję ogólnie też za oglądanie, za zobaczenie dzisiejszego odcinka, obejrzenie od początku do końca, tak jak reklam, i to pomaga, jak zawsze mówię. Za wsparcie, komentarze, lajki. Dziękuję. Macie znajomych, podzielcie się moim kanałem. Może ich zainteresują moje vlogi albo rzeczy, o których rozmawiam, coś co pokazuję i tak dalej. To też mi zostawią subskrypcję. Mi to bardzo pomoże i mi pomoże też rozwijaniu się w algorytmie i w YouTube. Mam patrona, płatni patronowie mogą sobie moje parę opowieści pobrać albo parę rysunków jakichś w postaci PDF-a albo JPEG-a. No i to chyba na tyle. Mam zamiar robić live. Dzisiaj nie zrobię, nie wiem czy jutro będę robił, ponieważ dzisiaj no po prostu jestem trochę zmęczony i nie mam ochoty.
Internet jest wyśmienity, wszystko chodzi elegancko, jest tutaj bandwidth. Nie wiem, jak to się po polsku nazywa, ale do zobaczenia w następnym odcinku albo live'ie. A jeszcze wrócę do tego live'a, przepraszam. Live będzie polegał na tym, że będę odpowiadał na pytania widzów, jak nikt nic mi się nie pyta, bym odpowiadał na pytania, które mam napisane od kogoś już przed live'em i tak dalej. Także mam nadzieję, że fajnie pójdzie i będzie wszystko dobrze. No to do zobaczenia. Pa, pa.